Kto chce opuścić program Kanapowcy i kto chce zwolnić miejsce?
Co? Co?
No teraz jest 266,7.
Młodzi kanapowcy, jak jeden mąż, przestali przestrzegać dietetycznych zaleceń lekarza i wytycznych trenera.
Jak to? Nie, nic takiego nie było. Ej, ej, ej. Coś tutaj ten nasz narrator ściemnia. Nic takiego nie miało miejsca. Fakt, wymieniają sobie posiłki. To jest prawda. No ale czasami diety są tak skonstruowane, że można te posiłki wymieniać. No i to nie jest taki problem. Także no bez przesady, no oni się starają, widać, że się starają, to nie jest takie proste.
Jak wam idzie dieta?
Jako tako.
Ale smakują wam w ogóle te posiłki?
No są. Niektóre.
Wymagają poprawki.
Dokładnie. To muszę po swojemu troszeczkę zrobić, prawda?
Ale mi cukinia na przykład bardzo nie smakuje.
I było tak gorzkie.
Bo cukinia ogólnie taka sama w sobie to jest trochę paskudne, ale na przykład na moim kanale znajdziecie przepis na placuszki, na słodkie placuszki właśnie z cukinią i to jest super ekstra alternatywa do jedzenia warzyw. Można sobie właśnie nawet do takich słodkich produktów, do takich słodkich potraw dodać właśnie odrobinę czy marchewki, czy cukinii i zrobić z tego coś pysznego, nawet deser i gdzieś tam pomiędzy właśnie jest wplecione to warzywko. Super ekstra opcja, bardzo serdecznie Wam polecam. Te placuszki znajdziecie przepis u mnie na kanale. Postaram się go podlinkować może w opisie, żeby było Wam łatwiej znaleźć. Wybitne, wybitne.
Kiedyś dawałam sobie cukinii w bułkę tartą i właśnie smażyłam sobie na patelni. To było tak mega zajebiste.
No to musi być dobre, bo smażone.
No, a ta bułka tarta.
Najgorszy problem to chyba z tymi kroczkami, nie?
Oj, te kroki, no.
Też na siłę nie chcę robić, żeby mi się to nie znudziło i jak mam 8-9, to mówię całkiem spoko.
Ale chyba nie na to umawialiście się z trenerem.
No ale powiedzmy sobie szczerze, że te 10 tysięcy kroków, no to nie jest jakaś, wiecie, magiczna liczba, tak? Dobrze jest robić dużo kroków, oczywiście, że tak. 8-9 tysięcy to jest jak najbardziej super wynik. I też nie można do tego zbyt restrykcyjnie podchodzić, bo po prostu takie duże restrykcje, takie mocne restrykcje, takie ciążące restrykcje łatwo jest złamać, łatwo jest porzucić, a podejście bardziej elastyczne powoduje, że właśnie zaczynamy tak lawirować. Jeżeli weźmiemy sobie odchudzanie jako łóżko wodne, to nie jesteście w stanie stać na nim równo zawsze i być idealni. Wiadomo, że ta woda pod wami pracuje i wy będziecie się ruszać. I tak samo jest z odchudzaniem. Po prostu trzeba się dostosowywać do sytuacji. 9 tysięcy super, 11 tysięcy super. Nie ma naprawdę nic gorszego jak bycie zbyt perfekcyjnym, bo perfekcyjnym można być na chwilę, a później jest z tego jeden wielki klops i wizyta w McDonaldzie. Taka prawda.
Ej, no, ja nie wiem. Widzę trenera na lewo, widzę trenera na lewo.
Nie mam poważny trener. Dzień dobry.
Zaraz się okaże, czy taki dobry.
O, widzicie, jaki poważny trener? A przypominam, że w poprzednim odcinku trener był super happy, bo co? Bo go gałązką po gołych pośladach smagali. To był trener super ekstra zadowolony, a tutaj już niezadowolony trener. No i co nam trener tutaj takiego ciekawego teraz powie? Boję się, że będzie ostro.
Od razu poczułem gęstą atmosferę, że zaraz się coś wydarzy.
Kto chce opuścić program Kanapowcy i kto chce zwolnić miejsce?
Co? Co? Jejku, no czegoś takiego to się nie spodziewałam. Chyba jeszcze w żadnym sezonie nie mieliśmy takiego pytania. Może jest to zasadne pytanie, ale wydaje mi się, że jak na razie chyba wszyscy się starają. Wszyscy wypełniają wszystkie zadania i tak dalej. Czemu tak ostro? Chyba my o czymś nie wiemy. Tak mi się wydaje, że my chyba o czymś nie wiemy. Może coś się wydarzyło w międzyczasie i nie było to pokazane. Może tak było? Hmm?
Przeraziło mnie to pytanie, dlatego że zdałam sobie sprawę, że kogoś z nas może zabraknąć.
Jak chcecie, to możecie się zawinąć napięcie, iść do samochodu i za chwilkę zobaczymy się w hotelu. Mówię wam zupełnie szczerze.
No tak, no bo to nie jest więzienie, prawda? Ale coś tutaj jest nie tak. Mi się wydaje, że to nie jest normalna sytuacja, żeby trener takie pytania im zadawał. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie było. Ktoś musiał coś odpierdolić po prostu.
Nie rozumiem, co się działo przez ostatnie tygodnie. Jeżeli myśleliście, że ja za każdym razem będę was prowadził za rączkę i że będę was pilnował i niańczył, to byliście w błędzie. Natomiast jak wam się też wydawało, że nie wiem, kto leciał sobie w kulki, mówiąc wprost, jeżeli chodzi o wykonywanie kroków, jeżeli chodzi o zamianę posiłków, nie robienie posiłków, nie przestrzeganie diety, to też byliście w błędzie. Klaudia, zjadaś na śniadanie posiłek spoza diety, parówki z jajecznicą.
Tak.
Oskar, śniadanie. Zjadłeś posiłek z innego dnia diety i to wybrakowany zamiast posiłku sobotniego na śniadanie, czyli chleb, szynka, ogórki, zjadłeś kolację z czwartku. Już tak bez wchodzenia w konkrety. Nina, śniadanie, zjedzony posiłek z innego dnia, obiad, zjadłeś posiłek z innego dnia, kolacja, zjadłeś posiłek z innego dnia. Jesteśmy na samiutkim początku, nie jesteśmy nawet w połowie połowy. To już są takie wtopy, no.
No to ich wypunktował i to tak ostro. Wow. Aż ja się szczerze mówiąc troszeczkę źle z tym poczułam, bo mam wrażenie, że czasami może troszeczkę gdzieś tam w jakiś sposób bagatelizowałam te ich wybryki. Może czasami, wiecie, tak podchodziłam do tego bardziej lajtowo, ale tutaj widać, że trener ma w stosunku do nich takie plany restrykcyjne. No to powiem Wam szczerze, że nie wiem, co z tego będzie, bo jak na razie wszyscy nasi uczestnicy w jakiś sposób łamali zasady programu. Ale z drugiej strony, czy ktokolwiek byłby w stanie stosować się w 100% do wszystkich możliwych zasad programu? No najpewniej nie.
Są rzeczy, których po prostu nie przełknę, więc mi się często zdarza zamieniać te posiłki. A jeśli chodzi o kroki, to nie jestem w stanie się zmotywować i może z 3 razy zrobiłam te 10 tysięcy.
Co się dzieje, że nie jesteś w stanie wyjść z domu i zrobić 10 tysięcy kroków? Przez cały dzień, Klaudia, przez cały dzień 10 tysięcy kroków.
No właśnie, no nie wiem. Nie wiem, co mam w głowie, po prostu nie jestem w stanie wstać i wyjść.
Nie robię 10 tysięcy kroków.
Dlaczego?
No, nie wiem, po prostu nie wiem, nie mam wytłumaczenia.
A kto ma wiedzieć?
No nie mam wytłumaczenia na to.
Kacper, jesteśmy dorośli czy nie?
No tak.
Odpowiedz mi, to jest bardzo proste pytanie. Dlaczego nie robisz 10 tysięcy kroków?
No, najczęściej o tym zapominam.
Coś jeszcze?
Często zamieniałam sobie te posiłki przez to, że po prostu szkoda mi składników. Otworzę ogórka, dajmy na to połowę, zużyję. To co zrobię z połową?
A jak jest z chlebkiem?
No nie robiłam, no bo ostatnio jak włączyłyśmy piekarnik i mama włączyła czajnik, to korki wywaliło. Bo ja sobie nie włączę korków, jak się wyłączą czy coś.
Co? Dobra, ale abstrahując, trochę Ninę rozumiem, tak? No bo bardzo często jak są te rozpisane diety przez dietetyków, no to te produkty się marnują, więc fajnie by było jakoś tak to zaplanować, żeby jeżeli mamy tego ogórka, no to żeby następnego dnia też był ten ogórek. Ja rozumiem, że ta dieta musi być, wiecie, zróżnicowana, jak to dietetycy lubią, żeby było i takie mięso, i ryba, i takie warzywa, ale można by było podejść do tego na przykład bardziej tak tygodniowo, tak? Czyli przez jeden tydzień jem na przykład jeden rodzaj mięsa, przez drugi tydzień jem inny rodzaj mięsa. No już tak, wiecie, wymyślam, żeby po prostu może troszeczkę zaoszczędzić na tych produktach. Weźcie pod uwagę też to, że mi się tak wydaje, ale mogę nie mieć tutaj racji, że oni sami sobie to wszystko finansują, że oni sami sobie finansują te produkty, że to nie jest tak, że program im finansuje te produkty, więc jeżeli ktoś na przykład pochodzi z bardziej takiej rodziny skromnej, no to rzeczywiście to może być bardzo duży wydatek, coś takiego. Chyba że jest inaczej, chyba że nie mam tutaj racji. No nie wiem, no nie chcę ich bronić, bo z drugiej strony, wiecie, no są leniwi, tak? No widzimy to już w którymś odcinku, że oni po prostu są leniwi, że oni się jakby temu procesowi nie chcą poddać, że oni się po prostu, wiecie, tak blokują na to wszystko, więc nie chcę ich bronić, ale z drugiej strony troszeczkę ich rozumiem. Trener ma do nich bardzo duże oczekiwania, bardzo dużo od nich chce. Mam czasami wrażenie, że za dużo, po prostu. Dlatego nie są w stanie tego wszystkiego zrobić. Ale no nie chcę też ich bronić.
Posiłki, które przygotowałam, które były zgodnie z listą, one mi po prostu bardzo nie smakowały.
Zdarza mi się posiłki zamieniać, no to, że to chyba też nie żaden problem. Nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Nie wiem, coś no zjem innego, no przecież no, od tego też nie przytyję, nie?
A to nie jest tak trochę, że tak całe życie myślałeś, że jesteś w tym miejscu, w jakim jesteś?
No dobra, trenerze, no ale chyba daliście im rozpiskę diety redukcyjnej, diety odchudzającej, więc jeżeli sobie zamieni wtorkowy z poniedziałkowym, no to nie jest jakaś wielka tragedia. Też nie popadajmy w jakieś kurcze paranoje i jakieś skrajności, że ta dieta to po prostu musi być dla nas więzienie. No też tak nie powinno być, no. I ja rozumiem troszeczkę Oskara, który powiedział, no chyba od tego nie przytyję, że sobie wtorek z poniedziałkiem tam zamienię, czy jakiś inny dzień. No bez przesady. Dieta to powinna być pewnego rodzaju taka podstawa dla nas, coś takiego, do czego możemy wracać, a nie jakieś po prostu więzienie, tak? Nie wiem, no takie jest moje zdanie. Możecie mi powiedzieć, że ja ich bronię. Możecie mi powiedzieć, że ja po prostu powinnam stać po stronie trenera, bo oni mają zredukować masę ciała. Możecie mi tak powiedzieć, a ja będę stała murem za uczestnikami, bo ja rozumiem i jestem w stanie wczuć się jako osoba, która ważyła kiedyś 130 kg. Jestem w stanie wczuć się w ich trudności po prostu. A mam wrażenie, że trener jest po prostu taki obcy w tym świecie. Nie wiem, czy on kiedyś był otyły, nie mam pojęcia.
No może ma to jakiś wpływ na to.
Nie może. Robiłem 6 sezonów kanapowców. Wiem, że zawsze największym wyzwaniem jest zmiana tych nawyków żywieniowych. Natomiast takiej katastrofy po całości, jeżeli chodzi o gotowanie, jedzenie i przestrzeganie diety, nie widziałem od lat. Chciałbym wam przypomnieć, że jeszcze niedawno mieliście wizytę w klinice i dostaliście jasny feedback, co wam grozi w najbliższym czasie. I wydawało mi się, że zmiany, o które prosiłem was, wprowadzicie w życie w trybie natychmiastowym. Natomiast wygląda na to, że spotkaliśmy się chyba w programie Kanapowcy, żeby lecieć sobie w kulki. Nie chcę słyszeć wymówek. Ja się czuję po prostu trenersko oszukany. Nikt nie podchodził do tematu w sposób tak lekceważący względem doktora, w taki sposób lekceważący względem mnie, ale ja i doktor to jest pikuś. Wiecie dlaczego? Bo tego nie robicie dla mnie. I tego nie robicie dla doktora, tylko robicie to przede wszystkim dla siebie. I najbardziej lekceważycie siebie.
Kurczę, no mocne słowa. No ciężko też się nie zgodzić tutaj z trenerem, no ciężko się nie zgodzić, ale z drugiej strony, czy wy jesteście w stanie wprowadzić, tak wiecie, na wszelkich możliwych płaszczyznach życia dietetyka, kroki, alkohol, palenie, coś tam, coś tam, coś tam. Jesteście w stanie wprowadzić zmiany o 180 stopni w sekundę? Czy potrzebujecie do tego czasu? Ja na przykład potrzebuję do tego czasu. Bardzo trudno wchodzą mi takie zmiany, wiecie, od dzisiaj sport i już zero siedzenia na kanapie, od dzisiaj sport. Albo na przykład zero cukru i naprawdę zero, zero, zero cukru. Bardzo trudno mi wchodzą takie zmiany. Mam z tym bardzo duży problem. Natomiast jeżeli coś jest robione w taki sposób gradient, W taki sposób po prostu krokami, wiecie, kroczek, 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 to jest mi dużo łatwiej. Może problem polega na tym, że oni zostali wrzuceni na głęboką wodę. Zastanawiam się, po prostu się zastanawiam, no bo z drugiej strony te zmiany trzeba wprowadzić w życie. Jeżeli oni mają osiągnąć swoje cele, to te zmiany muszą wprowadzić w życie. Więc to jest pewnego rodzaju, no nieuchronne, no będą musieli to zrobić, jeżeli oczywiście mają taki cel.
Jeżeli będę widział, że wam nie zależy, zamienię całą piątkę. Gwarantuję wam to. Chodźcie i dowiecie się zaraz, co jest dalej.
Mocno. Troszeczkę jestem przerażona w tym momencie, aż wiecie co, aż ręka mi się spociła. Trochę się trenera wystraszyłam.
Czyli jednak będzie jakieś zadanie. No troszkę się tego nie spodziewałam, bo myślałam, że to będzie dzień o pierdzielu i tyle.
Czasem ani prośbą, ani groźbą nic się nie wskóra, nic nie działało i miałem poczucie, że zmierzamy donikąd. Postanowiłem zatem, że nie będę więcej prosił, że nie będę więcej groził. Najlepiej jak zobaczą w taki sposób namacalny, tak dosłownie, do czego może doprowadzić ich styl życia, który prowadzili do tej pory.
Trener zorganizował dla kanapowców spotkanie z mężczyzną, który sam od lat żyje z otyłością olbrzymią.
Uuu, okej, czyli będziemy mieć właśnie takie motywacyjne, znaczy motywacyjne, kurczę, no to właśnie ciężko powiedzieć, czy to jest motywacyjne. No bo motywacyjne by było wtedy, gdyby oni spotkali się z kimś, kto rzeczywiście zredukował masę ciała, a oni spotkają się z kimś, kto tej masy ciała nie zredukował, czyli z osobą, do której oni mogą się porównać, tak? Że jeżeli nie zmienią swojego stylu życia, to skończą tak jak ten pan. To może być bardzo mocne doświadczenie, bardzo mocne. Zobaczymy.
Mogę usiąść, Mateusz?
Tak, proszę.
No, rzeczywiście pan Mateusz ma bardzo dużą otyłość, to trzeba powiedzieć, ekstremalnie wielką.
No. Witam.
Jak się masz, Mateusz?
No, jako tako.
W tym momencie jaka twoja waga jest? Ponad?
No, teraz jest 266,7.
260 kg. 260 kg. Bardzo, bardzo duży człowiek. Myślę, że jego życie z taką ilością kilogramów musi być bardzo trudne. Moje 130 kg to było dla mnie już bardzo dużo. 130 kg ważyłam Ciężko było, kolana, plecy, dużo rzeczy mi doskwierało. To taki głupi przykład będzie teraz. Bardzo głupi, proszę, proszę nie uznajcie go za jakieś chamstwo z mojej strony. Ostatnio był u nas w stajni dietetyk koński i miał wagę dla koni, taką wiecie, wielką przemysłową wagę. I nasze konie były ważone i mój koń waży ponad 500 kg. Gdzie to jest po prostu wielkie zwierzę, tak? No to jest po prostu ogrom. Wielkie zwierzę, wielka siła, wielkie zwierzę. Ten pan waży połowę tego, co mój koń. Połowę tego, co mój koń. To wiecie, ja jestem w stanie sobie tak wyobrazić, że to jest połowa wagi mojego konia. To jest naprawdę, naprawdę myślę, dla tego człowieka straszne życie. Zobaczymy, co będzie miał do powiedzenia, ale bardzo mu współczuję już, już teraz.
Chciałbym się dowiedzieć, jak to u ciebie się stało.
No to miałem taki okres, że właśnie te fast foody jadłem przez te półtora roku, jak mama zmarła. No to już ten brzuch zaczął, od tego momentu zaczął już tak rosnąć.
Czyli traumatyczne doświadczenia. Zobaczcie, zapalnikiem do tej choroby otyłościowej, do tej choroby głowy tak naprawdę było traumatyczne doświadczenie w rodzinie. No, często tak jest.
Mama zmarła chyba też z powodu otyłości, tak?
Tak, mama ważyła może no, ponad 300 nawet. Też była taka duża.
Chciałbym, Mateusz, żeby moja piątka, która jest no tak naprawdę na początku, że tak powiem, swojej dorosłej przygody z życiem, odwiedziła cię tutaj w domu. I chciałbym porozmawiać troszeczkę przede wszystkim o twojej historii. Chciałbym, żebyśmy się trochę wymienili doświadczeniami i mam nadzieję, no, że wzajemnie sobie tutaj będziemy mogli trochę pomóc. Idę po moją ekipę.
On 260 kg. Jego mama zmarła na otyłość i on tutaj mówi, że jego mama ważyła ponad 300 kg. Także zobaczcie, można tutaj powiedzieć, że gdzieś te doświadczenia mamy zostały przerzucone na syna, co jest po prostu przerażające, ale z drugiej strony, no na pewno tam jest w rodzinie pewnego rodzaju skłonność, tak, do otyłości, taka genetyczna skłonność, ale nie można tego zrzucać tylko i wyłącznie na genetykę. To na pewno są pewne rodzinne schematy, pewne rodzinne przyzwyczajenia. Tkwienie w takiej niezdrowej relacji, takiej ze sobą, ale zobaczcie też w niezdrowej relacji rodzinnej, dlatego że jak widzimy, to przechodzi z pokolenia na pokolenie. No jestem bardzo ciekawa jego opowieści.
W porządku?
Okej, jasne.
Super, zaraz się widzimy. Proszę. Proszę.
Dziękujemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry, witam.
Mogę siadać?
Strasznie gęsta atmosfera. Myślę, że oni są w gigantycznym szoku.
Ale mnie po prostu wmurowało. Mnie wmurowało.
To jest Mateusz. Mateusz, ty w tym momencie masz 29 lat, zgadza się?
Tak, 29.
29 lat, więc to jest bardzo młody człowiek. Nie
29 lat chłopak ma. Mam nadzieję, że dla niego też to uczestnictwo w tym programie będzie pewnego rodzaju motywacją i takim bodźcem jednak do zmiany tego stylu życia, tego, wiecie, to styl życia to tak w tym momencie nawet komicznie brzmi, tak? 260 kg, zmień styl życia. Ale na tym to polega. Nawet operacja bariatryczna czy jakaś inna metoda leczenia otyłości to zawsze jest zmiana stylu życia i trzeba to po prostu zrobić.
dużo starszy od was. Mateusz aktualnie waży blisko 270 kg. Ile ważyłeś w wieku 18 lat?
No to było niecałe 100 kilo, 85, 90, tak to się wahało.
On waży w moim wieku mniej niż ja teraz, to co będzie, jak ja bym tak dalej tył?
A jak to wyglądało już w wieku 20, 22 na przykład?
No już tak po dyszkę, tak po 15 do góry szło.
Co roku.
No tak można powiedzieć co roku, no.
Ja myślałam, że nie ma aż tak osób otyłych na świecie.
Na proste właśnie czynności domowe no, sprawiają no, duży ból. No praktycznie czasami nie da się nic zrobić. Choćby no, najprostsze wyjście ze śmieciami. To jest wyzwanie już też.
To w ogóle jest niesamowite, że on jeszcze jest sprawny, no bo nie wiem, czy oglądaliście te programy na TLC właśnie amerykańskie, gdzie są pokazywane te osoby z taką gigantyczną, wielką otyłością. One są często przykute do łóżka i bardzo często jest tak, że tam w rodzinach jest taka patologiczna sytuacja, że po prostu rodzina karmi tych ludzi ogromnymi ilościami jedzenia, utrzymując tą otyłość, bo wiecie, samo przytycie to jest jedna rzecz, ale jeszcze otyłość trzeba utrzymać, czyli cały czas dostarczać te duże dawki właśnie kalorii, te duże dawki jedzenia, te duże dawki tych produktów, żeby tą otyłość utrzymać. No bo jakby nie patrzeć, im większe mamy ciało, tym większe mamy zużycie kalorii, chociażby na po prostu funkcje życiowe tego ciała. Więc gdzieś cały czas ten pokarm w tych bardzo dużych ilościach musi być dostarczany. To są często gigantyczne ludzkie tragedie, gigantyczne ludzkie problemy, rzeczy, o których my sobie nie zdajemy, często wynik traumy, wynik złego traktowania.
No jestem uwięziony w własnym mieszkaniu po prostu.
Jednorazowo Mateusz potrafi pokonać maksymalnie 30 metrów. Odległy o kilka minut spacerem park odwiedził ostatnio 5 lat temu.
Jeszcze do pomyślenia.
My zawsze się śmiejemy, coś tam sobie dogadujemy, nawet jak ktoś coś mówi, to tak reagujemy, a tam jakby nikt nic nie mówił, tylko po prostu patrzyliśmy na niego i wydaje mi się, że byliśmy tacy bardzo wryci w ścianę i słuchaliśmy, jak ktoś mówi.
No nie schudnę, no to mogę wylądować u rodziców.
W sensie, no, co on ma na myśli, bo tutaj nie do końca rozumiem, przecież jego mama nie... Aha. Okej.
Także
U rodziców, czyli masz na myśli?
na cmentarzu.
Na cmentarzu.
Taką gulę miałam w gardle. Z tego smutku nie mogłam nawet o nic zapytać, nie? Bo bym się popłakała tam po prostu.
Mam tą motywację, żeby jednak schudnąć. No bo umrzeć to nie jest sztuka. Stwierdziłem, że to tak nie może być, nie?
Mateusz w tym momencie chciałby podejść do zabiegu bariatrycznego, natomiast nie wiem, czy wiecie o tym, że waga 270 kg to jest waga dużo, ale to dużo za wysoka. Dopiero jak schudnie, to będzie mógł do tego zabiegu bariatrycznego podejść.
Tak, operacja bariatryczna jest jednym ze sposobów leczenia otyłości. Ja sama byłam zakwalifikowana do zabiegu właśnie zmniejszenia żołądka. Miałam mieć wykonaną operację sleeve. U mnie na kanale znajdziecie odcinek, zresztą dla mnie bardzo trudny i bardzo taki wzruszający, który właśnie nagrałam na temat operacji bariatrycznej, dlatego że ja do bariatrii byłam zakwalifikowana, miałam już wyznaczony termin, koniec końców tego zabiegu nie miałam przeprowadzonego, nie miałam tej operacji. Bardzo mocno trzymam za niego kciuki. Jestem przekonana, że jeżeli będzie miał odpowiednie wsparcie, to mu się to uda. No pytanie, jakie on ma wsparcie, tak? No bo jego mama zmarła, jego mamy już nie ma. Jego tata, z tego co on mówi, również, czyli ma 29 lat i został po prostu bez rodziców, został sam. Może tam jest jakaś rodzina, która gdzieś go będzie wspierać. Może program właśnie Kanapowcy powinien gdzieś być też z tyłu takim wsparciem. Może prócz naszych uczestników powinniśmy też gdzieś z tyłu być informowani, co u tych właśnie bohaterów też się dzieje. Wiecie, stacja TVN, TTV ma na pewno takie możliwości, żeby temu chłopakowi pomóc. Pytanie tylko, czy on chce. No i czy będzie po prostu w tym konsekwentny. Bardzo mocno na to liczę.
Trzymam bardzo mocno kciuki, Mateusz, za to, żebyś, wiesz, z tej drogi nie zszedł, żeby te kilogramy uciekły.
Masz na przykład, że myślisz co potem, jak uda ci się właśnie schudnąć?
Oho, na pewno jak schudnę, pierwsze co, to gdzieś pojechać w góry, o tym właśnie marzę.
I tego tobie życzę, dobra?
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za szczerość, za otwartość, że nas, wiesz, w ogóle tutaj przyjąłeś i mogliśmy pogadać i mogłeś przedstawić nam, jak to u ciebie w życiu było.
Cześć.
Cześć.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Mnie dzisiaj trochę zamurowało, ale wszystkiego dobrego, naprawdę.
Cześć, dziękuję bardzo.
Jestem bardzo nieusatysfakcjonowana tym spotkaniem. Miałam nadzieję, miałam wrażenie, że to będzie dłuższa rozmowa, że to będzie Że naprawdę to będzie rozmowa, że my będziemy mogli tej rozmowy posłuchać. To trwało 4 minuty w programie, to trwało 4 minuty. Za to przez 20 minut oglądaliśmy jakieś głupoty, nic nieznaczące tak naprawdę, no to po prostu tragedia jakaś. Szkoda, że tak krótko, szkoda, że nie mogliśmy poznać tej jego historii albo nie wiem, w jakiś sposób zobaczyć, jak on funkcjonuje w ciągu dnia. Nie po to, żeby z niego się śmiać, nie po to, żeby z niego szydzić, tylko po to, żeby nasi uczestnicy mogli wyciągnąć lekcje dla siebie, żeby mogli spojrzeć na to realnie, porównać to do swojego aktualnego funkcjonowania.
No, trzymam kciuki naprawdę, dasz radę.
Dziękuję bardzo. Jasne.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Powodzenia i szanuję za ruch.
Dzięki.
Zorganizowałem spotkanie z Mateuszem nie tylko ze względu na moich kanapowców, ale też ze względu na Mateusza, żeby moi kanapowcy wlali do tego domu i w serce też Mateusza trochę takiej pozytywnej, młodzieńczej energii, żeby go zmotywowali do tego, żeby walczył o swoje życie, o swoje zdrowie, bo mimo tego, że jest naprawdę w trudnym momencie, jego stan zdrowia jest opłakany, to jeszcze nie jest za późno. Dzisiaj oprócz tego, że porozmawialiście z Mateuszem, wiecie, w jakiej się znajduje trudnej sytuacji i przez 24 godziny w grupach potowarzyszycie Mateuszowi i pomożecie mu w jego codziennych obowiązkach.
Okej, to już jest coś. Ja się bałam, że to było, wiecie, takie tylko kurtuazyjne cześć, cześć, jestem Mateusz, cześć, cześć, jestem otyły i mi źle. Nie, to będzie coś dłuższego. Bardzo fajnie.
I jeżeli ktoś z was nie jest chętny do pracy, jeżeli ktoś nie jest z was chętny do pomocy, macie prawo oczywiście odmówić.
No oczywiście, no to wtedy wypadł w ogóle z programu, bo to jest akurat super ekstra dla nich doświadczenie i powinni w to iść. Absolutnie. Jeżeli ktoś tutaj będzie stawał okoniem, no to dla mnie już w ogóle nie ma miejsca w programie dla tej osoby.
No bałam się, że może dojść do jakiejś takiej sytuacji, gdzie, nie wiem, przewróciłby się na przykład niefortunnie, musiałabym mu pomóc, a na przykład no ja w tamtym momencie nie wiedziałam, jak mogłabym.
Bardzo się tego bałem właśnie, jak to w ogóle będzie wyglądało. Że tu różne myśli mi właśnie przeszły przez myśl, że jak ja mu w ogóle mogę pomóc.
Pomożecie Mateuszowi chociażby w takich rzeczach, z którymi on sobie na co dzień nie radzi. Jeżeli ma ogromny problem ze zrobieniem sobie posiłków, firanki są niezmienione, okna są nieumyte, no to myślę, że możecie się domyślać, na czym polega pomoc.
Chcę pomóc, więc jak jest okazja, no to pomożemy.
No jakby oczywiście nawet tam siedząc sobie myślałam o tym, że jakbym tylko mogła, to chciałabym mu pomóc po prostu w tym.
No ja, wiadomo, no podejmuję się. Jakby nie wiem, jak to wyjdzie, bo no siedząc tam, no było mi przykro. Takie 45% mnie cieszyło się, że ja temu człowiekowi pomogę, ale 55% było przerażonych, jak to po prostu będzie wyglądać.
No tak, to też jest zrozumiałe, no bo jakby nie patrzeć, jest to dla nich wielkie wyzwanie, bo to jest naprawdę człowiek, no niepełnosprawny.
Oskar, ty jesteś w pierwszej grupie razem z Kacprem. Decyzja?
No, ja biorę udział.
Biorę udział.
Nie zmuszam cię.
No, spoko.
Dziewczęta, wy dzisiaj jesteście wolne. Natomiast ja panów porywam przy takich codziennych obowiązkach tyle, ile będą mogli, pomogą. Później zrobimy zmianę, dobra?
Super, już się nie mogę doczekać następnych odcinków. Dziękuję, że byliście ze mną i widzimy się już niedługo. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić komentarza albo lajka. Widzimy się w następnym odcinku.